Wprowadzili o te pięć minut, tak? Proszę Państwa, y, czym jest problem i dlaczego się tutaj gromadzimy? Powiem tylko krótko, że historia ta ma krótki przebieg, dlatego że Komisja Zakładowa, Związek Solidarność, który tu powstał, też jest stażem młody. Ale w tym zakładzie panują takie zwyczaje, że jeżeli ktoś nie mówi cały czas tak, tak, to znaczy, że staje się wrogiem. Jeżeli mówi tak, tak, to może doświadczyć wszystkiego i mieć wszystko. Najgorzej, jak ma własne zdanie. I niestety dla pracodawcy komisja zakładowa tu funkcjonująca ma własne zdanie. Dlatego też od początku działalności napotykała na schody. Schody były wówczas, kiedy mówiliśmy o regulacji płac. Schody były wówczas, kiedy chcieliśmy pewne kwestie krzywdzące ludzi prostować. Schody były w zasadzie wszędzie. Trzeba było interweniować za każdym razem, żeby spisać jakiekolwiek porozumienie. Apogeum tej sytuacji wyniknęło z tego, że nasi związkowcy, co prawda nie na wprost, ale w domyśle byli e, posądzani o to, że są jedną z przyczyn tego, że brakuje tutaj ogromnej ilości opału do rzędu setki ton, a może tysięcy. I dlatego też w związku z tym Komisja Zakładowa wystąpiła do prokuratury miejscowej, aby zbadała, aby ta zbadała sprawę, jak to rzeczywiście jest. I, zba, i zbadano sprawę. No, powiedziano, że nie brakuje oczywiście tysiąca dwieście ton, ale trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia ton i to jest niewielka ilość taka, która po prostu, no czym sobie zawracać głowę, i wobec tego podjęto decyzję o umorzeniu dochodzenia w stosunku do pani prezes, bo ilość jest nieznacząca. trzysta ton to jest tyle, co kot napłakał. No ale my mówimy, że nie zgadzamy się z tym. Napisaliśmy do pana ministra Ziobry, który skierował ponownie do rozpatrzenia tą sprawę i wiemy z, z prokuratury okręgowej, że takie dochodzenie się tutaj odbędzie ponownie lub przekazane zostanie do innej prokuratury w kraju. Takie mamy już, taką mamy deklarację. Ale co się dalej dzieje?
Za sam fakt, że próbuje się wyjaśni, wyjaśnić niedobór przewodniczącemu naszego związku, prosimy go tu obok, stawia się dwadzieścia trzy zarzuty i na tej podstawie zwalnia się go z pracy, ale w taki sposób, żeby broń Boże nie mógł się bronić. To znaczy wypowiada się normalny stosunek pracy w okresie trzymiesięcznym bez konieczności świadczenia pracy. Co to oznacza? To oznacza, że nie pytano organizacji związkowej o zdanie w tej sprawie, tym samym władający tą firmą nie chcą wiedzieć, co ma przewodniczący, co ma Solidarność do powiedzenia w tej sprawie. Oczywiście kierujemy to do Sądu Pracy miejscu, e, w Goleniowie, no ale wiemy, jak dzisiaj sądy pracują, tak? Kończy się wypowiedzenie, nie ma widoku na szybkie rozpo-, rozpatrzenie sprawy, no i co robić? Zostaje się bez pracy, bez środków do życia i bez perspektyw. Bo jeżeli pójdziesz do innej pracy, to będziesz, nie będziesz miał prawa ubiegania się o powrót do tej pracy. I tak dalej, i tak dalej. Ja tego wam, związkowcom doświadczonym, tłumaczyć nie muszę. Na sesji Rady Miasta w czerwcu prezydent powiedział, że mniej więcej sytuacja wygląda w ten sposób. Przyszedł do zakładu człowiek, zainstalował urządzenie, nie, nie, te urządzenie nie było skorygowane z pozostałymi maszynami i z tego powodu zaczął się początek tego, że zaczyna brakować węgla. Ja gratuluję takiego myślenia, dlatego że wyobraźcie sobie, że w waszej firmie pracownik, zwykły pracownik, kupuje maszynę do firmy, instaluje ją, robi to niezgodnie z przepisami, no i a prezes nic nie wie. A prezes absolutnie nic nie wie. To jest po prostu to, to, totalna bzdura i kosmiczne nieporozumienie. Takie twierdzenie. Stąd też mówię, że będzie próba wyjaśnienia z naszej strony tej całej e, sytuacji i e, co do tego nie mam wątpliwości. Dlaczego proponowaliśmy pikietę tu w Świnoujściu i teraz? Dlatego, że dzisiaj odbywała, odbywa się sesja Rady Miasta, na której chciałem zabrać głos, żeby polemizować z prezydentem tego miasta, że się mija z prawdą. Dostałem głos na tej sesji, powiedziałem nasze zdanie na ten temat, bo dotychczas nikt się nie chciał z nami spotkać i porozmawiać.
My jedynie posługujemy się pismami, piszemy do, sobie, do siebie listy i tak jakbyśmy nie wiadomo gdzie mieszkali, obok siebie, jakim językiem rozmawiali, to nie ma takiej chęci na dialog, porozumienie i tak dalej. Owszem, owszem, dialog na zasadach pani prezes jest możliwy, ale tak jak powiedziałem na początku, tylko można przyznawać rację i broń was, Panie Boże, że macie inne zdanie niż pani prezes. Dlatego dzisiaj też mamy do czynienia z taką sytuacją, że nagle pani prezes urlopuje i nie może przyjąć petycji, prezydent urlopuje i nie może przyjąć petycji, ale my te petycje wręczymy i one trafią tam, gdzie trzeba, niezależnie od tego, jaką wolę mają ci, co mają ją przyjąć. Związkowcy mają takie sposoby, że są skuteczni i my będziemy skuteczni. To obiecuję i panu prezydentowi, i pani prezes. Chciałbym, żeby kilka słów na ten temat powiedział jakby główny zainteresowany, pan Piotr Kłyż, yy, przewodniczący naszej yy, organizacji związkowej, i poszlibyśmy, po, potem głos mogą zabierać pozostali koledzy, natomiast delegacja trzyosobowa, przewodniczący sekcji yy, yy, ciepłownictwa, wiceprzewodniczący organizacji zakładowej pójdą w tej chwili ze mną wręczyć petycję, natomiast tutaj pan Kłyż i pan i kolega przewodniczący sekretariatu służb publicznych i Jurek Wielgus powie mniej więcej, rozszerzy ten punkt widzenia. Chciałbym na dzisiejszej pikiecie powitać was wszystkich bez wyjątku, od Częstochowy po Pobrzeże, Police, region Śląsko-Dąbrowski, Białystok. Bardzo dziękuję, że reprezentacje waszych regionów dzisiaj przyjechały, dlatego że dzisiaj roz... to jest inauguracja akcji w obronie przewodniczącego tej organizacji związkowej. To jest główny postulat. Nie wolno zachowywać się pasywnie, kiedy krzywdzi się naszych ludzi. My dzisiaj w jednym szeregu stajemy w obronie przewodniczącego naszego związku.
Solidarność żyje! Zawsze przy założeniu tego związku i decyzji tych osób, które zaufały sobie wzajemnie, stawialiśmy na prawdę. Ta prawda dzisiaj będzie zasiana w tym mieście, w Świnoujściu. My wszyscy staniemy w obronie prawdy. Od samego początku kierowaliśmy się tylko i wyłącznie tym wyznacznikiem. Nikt z nas nigdy nie kłamał, nie mówił nieprawdy. Zawsze staraliśmy się mówić, chociaż często były to sprawy niewygodne, ale dotyczyły mieszkańców miasta Świnoujścia. Nie można, nie można, powtarzam, zachowywać się w ten sposób, żeby nie piętnować nieprawidłowości. Tych nieprawidłowości w tej firmie jest wiele, ale my jako związek będziemy się starali zawsze mówić prawdę. To, że dzisiaj się spotykamy tutaj, to jest wielki sukces. Nasz wielki sukces. I bardzo dziękuję wszystkim, którzy przybyli na tą pikietę, na tą demonstrację, żeby wesprzeć naszą organizację, żeby pomóc nam, gdyż wszystkie zło, wszystko zło, które dzieje się w tej chwili w tym naszym zakładzie, jest przypisywane naszemu związkowi, mojej osobie. Pragnę powiedzieć koleżankom i kolegom o bardzo istotnej sprawie, którą dzisiaj każdy przemilcza. Mówi się nieprawdę, że to jest tylko i wyłącznie moja jakaś tam sprawa konfliktu z panią prezes. To nie jest prawda. Od dwa tysiące siedemnastego roku, na przełomie dwa tysiące siedemnastego roku i szesnastego, już były pierwsze symptomy.